Siemandero ludziska i witam was dzisiaj w Cry of Fear. Polecał mi tą grę znajomy. Jest to horror, więc zacznijmy od razu. Na medium. <laughs> Co my tam na easy będziemy w horror grali. Zawsze gra się na medium albo na hardzie. Co to jest? Okej. Podobno straszne, ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że nagramy to całe.
I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember.
Obejrzymy sobie to, bo sam jestem ciekaw, nigdy w to nie grałem, nigdy tej gry nie widziałem.
I don't know if I like it or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Okej. Skończył pierdolić. <clears throat> Jakieś miasto. Powiem wam, że gra nie wygląda na jakąś super graficznie. To wygląda trochę jak Half-Life. James Marchant. I to pewnie my w tym aucie. Albo w tym. Smutna muzyka. To powinny takie napisy być. Smutna muzyka. Sad music. A może właśnie my jesteśmy w pociągu? Cry of Fear. Nice. Tylko ten piorun taki śmieszny był trochę. Mam teraz banana na twarzy. Te wstępy do pornoli są coraz dziwniejsze. A to my prawdopodobnie.
Moja ręka. <laughs> Widzieliście to? Jak to wyglądało? No i co, przetarł oczy i z powrotem tą rękę tam położył. Okej, wczytywanie chyba.
Oh, shit.
<laughs> Przepraszam.
What happened?
Masakra. <laughs> Dobre, dobre. O. O, we mnie wjechał. Ty, co mi zrobił? Znaczy, to chyba ja jestem. No to raczej ja. No, to raczej. What? Powiem wam, wstępniak dobry, tylko nie wiem, czy to mam ciarki od tego, czy że mi zimno. Ej, tamtego zabił. Wake up. Take the... Nie widziałem. O, Half-Life. Mam ciemno tu. Jak w dupce. Okej, tak się otwiera drzwi. I hate you. Tu nie wiem, co to było nawet. Tu drzwi. I drzwi. Jak ja <laughs> nie lubię takich rzeczy. Tu nic. Tu jest wyjście. Tu jest martwe ciało. A tu nic. Okej. Powiem wam, trochę się boję. Jezus! Dobra.
O chuj. Fuck, co to jest za gra? Już mi się nie podoba. Co to było? I can take... Kurde, nie widziałem. Wie co, boję się, że jakiś jumpscare wyskoczy zaraz. O, pierdacze. Ale mi się nie podoba. Nie. Fuck. <laughs> Gęsia skórka na całym ciele. Jesus. Fucking Christ.
Am I?
Ale tutaj, w tym horrorku będzie dużo przekleństw. Oczywiście z mojej strony.
How did I get here?
Nienawidzę jumpscare'ów. Nienawidzę. W ogóle nienawidzę grać w horrory. Horrory lubię oglądać. Lost in City Chapter. Możemy to kogoś zapisać? Mam strasznie dziwnie to słychać. Sound effecty sobie trochę ściszymy. Okej, trochę, trochę lepiej. Pod tabem moje inventory. Okej. Pod shiftem się biega. What was that? Boże, musimy tu iść poważnie. Jakiś kod jeszcze trzeba ogarnąć. Musimy znaleźć kodzik jakiś do padlocka. Kurde, już się bałem, że ktoś mi puka do pokoju, a to ten... Albo ktoś mi puka do pokoju? Albo nie. Okej. Może tu? Nie. Jezus!
Nie, Jezu, jak ja nie lubię czegoś takiego. Może tu? Okej. No powiem wam, trochę obsrany jestem. Kurde, nie sądziłem, że to będzie tak... Przez ten jumpscare. Teraz strasznie tak wyszło. Tutaj wybił dzwon. O! Okej. Zapisane jakieś jest. I w ogóle czemu mam nóż? Lederhoof 45. Wam te dźwięki są zarąbiste. Tylko że tak średnio wiem, gdzie mam iść. Może tu jakiś jest... Tak wiatr wieje, że ja pierdaczę. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, że będę musiał cały czas szukać czegoś. To możemy... Username. A gdzie mamy te wszystkie te notatki? Jill and David. Jill and David. I co mamy tutaj? Lederhof 45. Tylko to... Jill and David. A. To nie wiem. Może źle wpisałem, ale nie. Nie będę patrzył jeszcze raz. Wyjdziemy stąd i może do jakiegoś innego domu pójdziemy. Tu jest tylko ta kartka.
Aczkolwiek wydaje mi się, że mam iść tutaj, kurde, może po prostu to źle wpisałem. Czekajcie, jeszcze raz sprawdzę sobie. Lederhof 45. Dobrze wpisałem, to nie wiem, nie wiem. Cofniemy się. Może trzeba gdzie indziej pójść. Może jakieś notatki jeszcze będą gdzieś. To chyba stąd przyszedłem. Tak, Boże, to przejście jest tak straszne. Nie no, musimy tam. Musimy tam iść. Innej opcji nie widzę. A ta postać ma mało sprinta, strasznie. Nie, musimy tu iść. Może tu jakieś notatki będą. Hasło może gdzieś będzie podane. Jill and David. Lederhof 45. Kurczę, nie mam pojęcia. Dobra, witam po cięciu. Wpadłem na genialny pomysł, że może trzeba wpisać to odwrotnie. Tak sobie chodzę, chodzę po tej mapie sobie. Jezu Chryste, no przecież to by mogło tak być. To na przykład Lederhof 45 Jill ended. No i proszę bardzo. Co to było? Co to jest? Chotu. 2683. Taki kod jest. Musimy tam wrócić teraz. Szybko, kurde ty. Tu był. Gdzie on jest? Mam kosę. Kosa pod żebra. Nawet nie wiecie, ile będę musiał to montować.
Z 10 minut, 10 minut filmu będę musiał tego wyciąć. 2, 6, 8, 3, tak? 2, 6, 8, 3. Dobrze. I też. Możemy wejść. You can put up three items in your quick slot. Jak mnie to światło denerwuje. Tam jest exit, ale tu chciałem wejść, ale nie można.
What the?
Okej. Telefon dzwoni mnie. Look at the right. Kurde, nie wiem, co ja chcę. Naprawdę. Aha, czyli tu jest pierwszy zapis. Saving progress. No dobra. Co to? Ty, ktoś tam jest. A ja wyglądam jak taki dzieciak z mojej wsi, XD. O Jezus! Gościu, odejdź. Umrzyj!
What the hell? Who was he? I gotta call police.
Dzwoń po policję. A nie wiem, co to, tak, przecież to horror. Przecież to...
Damn it.
Policja nic tu nie zdziała.
No signal.
No właśnie, nie ma sygnału. Świetnie. Gdzie on jest? Już jego ciało znikło. Już wstał, pobiegł sobie. Co to jest? Pod tabem, co to jest? Aha, przywraca zdrowie. A, to git, to gites, gites, gites. Złazimy tu, boys. Mogliby dać latarkę. O Jezus! Tak, tego to akurat nie widziałem.
Nie sądziłem, że trzeba tak walczyć w tej grze. No chodź tu podejdź, bo tu tam ciemno jest, nie widzę cię. U! Ale tak nie szarżuj. Spokojnie. Kolego. O, Hikaru, proszę bardzo. Ciap, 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 ciapek. Jak się chodzi po drabinie w tej grze. Aha. Trzeba mi się popatrzeć. Ty, dobra. O mój Boże. Nie wiem, czy lecieć dalej? Zapisz ten progres. Dobra. To w takim razie zrobimy taki krótki wstępniak. No i do zobaczenia w następnym. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu się zobaczymy. No i bye jajo.